Postacie świętego Józefa zawsze mnie fascynowało z jednej strony ta pokora i cichość, a z drugiej strony odpowiedź na głos anioła. Aniołowie dzisiaj w naszych czasach bardzo, myślę, że temat też i modny. Już święta Hildegarda z Bingen starała się tych aniołów na podstawie Pisma Świętego i różnych pism apokryficznych i pism ojców Kościoła uszeregować te anioły. Podzieliła je, świetny obraz namalowała o tych aniołach. Anioł przemawia do człowieka, anioł przychodzi do człowieka, anioł często mówi do człowieka, czy to w postaci gdzieś myśli, w postaci drugiego człowieka, bo to Bóg chce przemówić, chce nam pokazać drogę. Tak jak wskazuje świętemu Józefowi. Tak jak wskazuje świętemu Józefowi na to, by wziął sobie Maryję za żonę, by jej nie oddalał, by jej nie odrzucał. Trzeba wyobrazić sobie tamte czasy, kiedy dla mężczyzny sprawa tego, że nie wie nic o tym, że jego przyszła małżonka ma być, czy jest w ciąży, to dla niego w tamtych czasach, w tamtej kulturze, no to można by powiedzieć dramat. Chce potajemnie oddalić Maryję, bo chce jakby winę wziąć na siebie. Nie chce ogłaszać wszędni wobec i pisać jej listu rozwodowego, ale chce żyć zgodnie z prawem. Święty Józef do końca oddany Panu Bogu, we śnie jawi mu się anioł, bo chce mu wytłumaczyć: chłopie, zastanów się, nie rób tak, bo Maryja jest brzemienna za sprawą Ducha Świętego. Ta cichość, pokora, potężne zaufanie Panu Bogu, potężne zaufanie Duchowi Świętemu i odpowiedź na głos anioła. Józef wziął Maryję do siebie, bo zaufa Panu Bogu bez reszty. On dla każdego z nas jest przykładem Ojca, przykładem człowieka pełnego zaufania, oddania i zawierzenia się Panu Bogu, a przede wszystkim milczenia wtedy, kiedy trzeba zamilczeć. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.